Rynek nieruchomości rozgrzany, niektórzy zastanawiają się, czy już nie mamy do czynienia z bańką. Przede wszystkim ważny jest też rynek mieszkaniowy, który, jak się patrzy na kredyty, które są udzielane, jest już bardzo gorący. O tym, a także o innych problemach związanych z rynkiem mieszkaniowym i rynkiem nieruchomości w ogóle będę rozmawiał z panem Pawłem Malinowskim, prezesem zarządu spółki PROFBUD. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Jesteśmy w tej bańce już, czy jeszcze nie?
No myślę, że jeszcze nie, ale żeby stwierdzić, czy jesteśmy w tej bańce, to myślę, że trzeba sobie porównać takie trzy aspekty. Jak było, jak jest i jak będzie właśnie. Pytanie, jak będzie, jak za, za, za jaki czas właśnie ta bańka będzie. Ja sobie tak porównuję tak od dwa tysiące trzeciego roku do, do dnia dzisiejszego i można po- powiedzieć, gdzie byliśmy wtedy, gdzie jesteśmy dzisiaj i w których momentach mieliśmy tą bańkę, tak? Bo wiemy, że bańka była w dziewiątym roku, gdzie ceny między rokiem dwa tysiące trzecim a dwa tysiące ósmym to jest trzykrotność ceny z dwa i pół tysiąca na siedem i pół tysiąca, a czasami nawet do dziewięciu tysięcy ceny dochodziły.
No właśnie, czy to jest tak, że to tylko trzeba patrzeć na ceny, czy tych elementów, które trzeba brać pod uwagę, żeby oceniać, czy ten rynek się zrobił rzeczywiście ryzykowny i grozi mu e, zawalenie się, czy, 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 czy jak, jakie elementy trzeba wziąć pod uwagę?
Myślę, że jednym z elementem to są ceny, drugim elementem to są na pewno bezrobocie, jakie było w tamtym czasie, jakie jest w dzisiejszym czasie, siła robocza, czy dostęp do tej siły roboczej, jaka była dzisiaj, jaka jest dzisiaj, a jaka, jaka była wtedy, a jaka będzie na przykład za pięć lat. I myślę, że parę aspektów, jak społeczeństwo, migracja, to wiele czynników wpływa na to, czy ta bańka i co się z tymi cenami. Myślę, że bańka zrobi się w momencie, kiedy ta cena jednak już będzie trochę za, przekroczy swój poziom na danym terenie i ludzie przestaną po prostu wierzyć, że to jest cena do osiągnięcia. Będzie mała korekta ceny. Myślę, że na poziomie siedmiu procent przeczekamy dwa trzy lata i, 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 i ten rynek nadal się będzie rozwijał. Tak patrząc e, trzynasty dzisiaj i przyszłość, no to e, siła robocza w trzynastym roku bardzo duży dostęp, tak naprawdę to pracownicy bili się o pracę, dzisiaj to pracodawcy biją się o pracownika, a w przyszłości za pięć lat e, myślę, że jeszcze bardziej będą się bić o tego pracownika.
No właśnie, ma, ma pan czym czy kim budować?
W trzynastym roku była walka i nie było, siła robocza była praktycznie w stu procentach polska. Dzisiaj na budowach mamy około czterdzieści do pięćdziesięciu procent, ja tak liczymy sobie, że to są pracownicy ze wschodu, a myślę, że za pięć, sześć, siedem lat tej siły ze wschodu, nie tylko z Ukrainy, Białorusi, będzie coraz więcej.
A ta automatyka i robotyka, o której się ostatnio bardzo dużo mówi, ma jakikolwiek wpływ na branżę budowlaną, czy to jest akurat ta działka, gdzie jeszcze nie nadszedł czas na robotykę?
Myślę, że nie. To jeżeli ktoś myśli, że nie nadszedł, to się myli i go za chwileczkę nie będzie. Automatyka i robotyka musi wejść w budownictwo, ale myślę, że bardziej na rynek produkcyjny, a nie na już tworzenie na miejscu, na budowie. I żeby też być konkurencyjnym na tym rynku, firmy, które dostarczają materiały, muszą mieć automatykę, robotykę, bo ta płaca minimalna też może spowodować, że ceny bardzo poszybują do góry. Pytanie, no, kto wytrzyma to?
Mhm, czyli kwestia opłacalności, kwestia tego progu opłacalności wejścia na przykład nowoczesnego sprzętu czy nowoczesnego oprogramowania, tak?
Mhm. Tak, myślę, że to będzie takie kluczowe. Jeżeli ktoś tego nie zrobi, to na linii produkcyjnej, umówmy się, tam gdzie tworzą się materiały budowlane, no, duży procent ludzi jest, którzy jednak mają tą minimalną. Jeżeli wzrośnie ona nam dwukrotnie, no to wartość materiałów wzrośnie bardzo. Po drugie, nie będzie tej siły roboczej i pracownicy po prostu już nie będą pracować za tą minimalną, tylko za dużo wyższą. Także to jest nie do uniknięcia i wydaje mi się, że ten przetrwa, który szybciej to wprowadzi.
A powiedział Pan o, tej, o tych cenach końcowych, czyli cenach mieszkań, które odczuwają nabywcy. A cofnijmy się o krok wcześniej, jeżeli chodzi o działki, na których możecie budować, nieruchomości gruntowe.
Mhm.
Jak tutaj wygląda sytuacja? Czy rzeczywiście te ceny tam również tak bardzo rosną? I czy w ogóle macie gdzie budować, biorąc pod uwagę je przygotowanie działki, infrastrukturę, plany zagospodarowania, te wszystkie aspekty, które są konieczne, żeby w ogóle móc myśleć o inwestycji?
Jeżeli chodzi o działki, no myślę, że większość deweloperów powie, że mają podobny problem. Deweloperzy giełdowi raportują, że jednak ten bank ziemi mają coraz mniejszy. Nie dlatego, że nie mają pieniędzy na to, tylko po prostu tej, tej ziemi po prostu nie ma. I buduje się coraz mniej, mniej oczywistych lokalizacjach. My na ten czas bank ziemi swój mamy na poziomie trzech czterech lat przy założeniu, że będziemy budować pięćset sześćset mieszkań, sprzedawać pięćset sześćset mieszkań rocznie, bo taki sobie zakładamy przez najbliższe trzy lata, bo też nie chcemy więcej, bo obserwujemy dobrze rynek, co się z nim będzie działo, bo myślę, że będzie ciekawie.
To jeszcze na koniec zapytam Pana o to, co jest ostatnio nie tylko bardzo modne, ale chyba bardzo ważne, czyli o ekologię. Czy zarówno zmiana podejścia społeczeństwa, jak i to, że biznes coraz bardziej dostrzega konieczność wzięcia pod uwagę kwestii przyrodniczych czy ekologicznych, wpływa również na Pana branżę, a jeżeli tak, to w jaki sposób?
Tak, My akurat jesteśmy teraz na etapie, bo tak rynek mieszkaniowy, jak deweloperzy mówią, że sprzedaje się, no to po co tam zmieniać, dodawać. My akurat jesteśmy na etapie projektowania i mam nadzieję, że na w przyszły rok rozpoczniemy projekt na takiej dużej działce dwudziestodwuhektarowej w Konstancinie, czyli miasto uzdrowiskowe, gdzie chcemy zrobić osiedle zeroenergetyczne, gdzie będzie samowystarczalne. Do tego jeszcze będziemy mogli tą energię oddawać do sieci, a może do pobliskiej szkoły, a może gminy. Wydaje mi się, że taka odpowiedzialność nasza, deweloperów, powinna być za to, że jednak powinniśmy ten świat zmieniać. Nasze osiedle też zakłada nie tylko zeroenergetyczność, ale też taki fajny zespół powstał teraz w, Pols- w Polskim Związku Firm Deweloperskich, ośmiu osób, które odpowiadają, każda z tych osób odpowiada za coś, za powietrze, za zieleń, za wodę. My chcemy współpracować z tym zespołem i chcemy pokazać taki pionierski projekt, bardzo pasujący właśnie do Konstancina, miasta uzdrowiskowego, nie tylko zeroenergetycznego, ale też, że możemy gromadzić tą wodę, nie oddając jej szybko do Wisły, że możemy zieleń niekoniecznie dużymi kosztami zrobić ją taką, która będzie pochłaniała dwutlenek węgla. Pokażemy, że czystość powietrza w tym miejscu będzie coraz lepsza, że to po prostu będzie bardzo dobre miejsce do życia i pokazania, że jednak ten kierunek powinien iść w kierunku właśnie, no powinniśmy myśleć o swoich pokoleniach, bo, bo, bo mogą tego nie przetrwać.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
O rynku nieruchomości rozmawiałem z panem Pawłem Malinowskim, prezesem PROFBUD.